Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie. Ja dzisiaj w lesie. Takie zaskoczenie dla Was. <laughs> W lesie jestem. Witam i pozdrawiam Was serdecznie. <clears throat> Nie pada, także nie mam <laughs> przeciwdeszczowej, ale tak mówię, idę powolutku zobaczyć. Tu Wam pokażę. Mam takiego ceglastopory, krasnoborowik ceglastopory, <laughs> ale ja bym wam tego nie nagrywał, ale no muszę, po prostu muszę wam to pokazać. Ale zostań, zostań, ej, Ares, chodź tu, tu, chodź tu, tu, no, leżeć ładnie. Aresek też was wita. No dobra, to na sam początek. Zobaczcie to. Sobie tak na drodze rosną. <laughs> Zobaczcie, jakie piękniusi. Ceglastopory oczywiście. Zobaczcie, jak ona wygląda na drodze. O, tu można iść sobie, bo dzisiaj takimi drogami idę sobie tutaj ścieżkami leśnymi i patrzę, a tu co tu jest? <laughs> No nic, zrywamy, tak? <laughs> Będziemy zrywać. Jeden. A ten zrośnięty czy co? Nie, drugi. Ale mają takie cienkie nóżki. <laughs> Ale i tak są ładne. Piękniusie. <clears throat> Cała rodzinka sobie rośnie. Takich piękności. Zobaczcie. Dobra. To ja je zabieram. Ja mam dzisiaj wiadro ze sobą. Bo mówię, a nie nazbieram na pewno nic. <laughs> A tu jednak coś się udaje. Dobra. Piękne są. Bardzo ładne. A już myślałem, że dzisiaj prawdziwka <laughs> nie znajdę. A tu jednak jest. Stoi taki piękniś. Piękniusi. Jeden. Ale jaki piękny. No ten to jest <laughs> katalog jak nic. <laughs> Ale jest cudo. Naprawdę. O, a zdrowiutki. Piękny. Powiem wam, piękny. No rewelacja. Zobaczcie sami. <laughs> Ja mówię, tylko ceglaki dzisiaj będą. <laughs> A tu jednak prawdziwki też są. Zaraz tu poszperamy tutaj w tych liściach tu. Może jeszcze coś się uda. <laughs> O, jeszcze jeden. <laughs> Chyba mam jeszcze jednego. Tak mi się wydaje. Ale muszę tam podejść. Tak. Teraz go widzę dokładniej.
No zgadza się. Ładny, zdrowy maluch. <laughs> Dobra. Do wiaderka. I szukamy tam, szukamy. Tam szukamy właśnie. Czy nie ma coś jeszcze? <laughs> Ale jak przeleci, to jak burza normalnie. Już mi tego, zobaczcie, ceglaka mi przewrócił. Ale ładny, co? Ceglastopory. Krasnoborowik ceglastopory. Ale dobra. Zaraz zrobimy z nim porządek. Ale tu muszę wam pokazać dwa prawdziwki piękne. Zobaczcie, jakie wspaniałości rosną. Ije. Piękne. Ten. Jeden piękniejszy od drugiego. Nie wiem, czy tam jeszcze nie widzę z daleka coś. Na pewno jest to. I tutaj. <laughs> Tutaj jeszcze jeden taki. O. Zobaczcie. Piękniusi. Piękniusi, malusi. I go zostawimy. Ale zostań. Ja muszę coś sprawdzić. Czy to jest... Tak. Zobaczcie, tu taki malusi. Ładny. Piękny. I jeszcze mamy tego. Zobaczcie tego. O, ten to głęboko ma nogę. O, strasznie głęboko. No. <laughs> No nie wiem, ja muszę popołudniami chodzić chyba. Tak mi się wydaje. Czasami rano nie ma czasu, a jest godzina 17. <laughs> A ja zbieram sobie w lesie grzyby. <laughs> I to takie piękności. Zobaczcie. No dobra. Ja sobie tu pochodzę jeszcze. Posprawdzam, czy jeszcze tu czegoś nie ma. Fajnie, fajnie. Jest pięknie, powiem wam. Powiem wam, że mam parę podgrzybów i się zaczynają, tylko wszystkie tu pod drzewem rosną, tak. Po prostu z drzewa wychodzą. Nie ma nic takiego luźnego, tylko wszystko obok drzewa. Takie maluchy. Ale zaczynają się ruszać.
<laughs> Coś wychodzi, to jest najważniejsze. Dobra, ja idę w kierunku prawdziwków jeszcze zobaczyć, czy coś bym tam nie nazbierał dzisiaj. Tak żeby mnie północ nie zastała w lesie, <laughs> bo nic nie będę widział. Dobra, no ładny. Do wiadereczka. Idziemy dalej. Tu co jest? Ale to jest. Tu jest taki mały, niejadalny. I zawsze patrzę tutaj pod takim gałązka, jak leży, nie widać go po prostu, trzeba się dobrze przyjrzeć. Czasami jest po prostu tam. <laughs> Stoi jakiś. <laughs> Dobra, lecimy. Wiecie co? Chyba zaczyna padać. <laughs> A ja kurtki nie wziąłem przeciwdeszczowej. Zobaczcie, jeden podgrzyb. I tu przy takich, widzicie, gałązkach tu jest jeszcze jeden. No ale dobra, może się fest nie rozleje. Z cukru nie jestem, także zobaczymy. Zobaczcie, jak ciemno się zrobiło i leje. Ale to nic. Tak jak mówiłem, ja idę jeszcze chwilę pochodzić. Nie poddaję się. I sukces. <laughs> Proszę. Taki ładny stoi. Proszę, jaki piękny. I już go mamy. Cap, carap. Zobaczcie, jaki ładny. Takie to mi się podobają. Także tu sobie jeszcze troszkę pochodzimy. Nie wiem, zastanawiam się, czy jeszcze gdzieś tam dalej nie iść na ceglastoporę zobaczyć. I na kanie kawałek dalej. Ale zobaczymy, czy będzie mocno padać, czy nie. Jak będzie mocno padać, to nie idę. <laughs> Tu jeszcze poszukamy. Może uda się jeszcze coś takiego prawego gdzieś znaleźć. Zobaczymy. Powiem wam, <laughs> aby nie ten deszcz, to było całkiem pięknie. Bo coś tu widzę. I ja. Dwa są. Oczywiście. Zobaczcie, jaki ten jest piękny. Jaki wysoki. Ale cudo. Nie. Ten to jest. Zobaczcie na to. Jakie piękności. No coś wspaniałego. <laughs> Katalog jak nic. <laughs> Katalog jak nic. Dobra, zabieramy. Zabieramy. I teraz się odwracamy w drugim kierunku. I proszę, jaki tu rośnie. I o, a ten? Zobaczcie, jaka gruba noga.
No, dobrze, dobrze, że nie, do samochodu nie poszłem. Z powrotem, bo to takich bym nie miał, takich piękności, takich wspaniałych emocji. Coś wspaniałego. Muszę się naładować tymi pozytywnymi emocjami przed jesienią późną. <laughs> Żeby później też być zadowolonym. Dobra. Zobaczcie. Idziemy. Tu sobie rosły, widzicie tak. Idzie człowiek, idzie, nic nie ma, nic nie ma, nagle pach. Takie piękności. Idziemy pobuszować dalej. Powiem wam, że dalej leję <laughs> i się zastanawiam, czy nie wychodzić z lasu. Ale jak na razie jeszcze taki mocno nieprzemoczony nie jestem. Ale tu mam takiego ładnego prawdziweczka. Ha. Jakie one są piękne. A jakie dobre, smaczne. Rewelacja. Ładne, co? Nie wiem, jeszcze w jedno miejsce, może pójdę tu troszkę dalej, jeszcze 20 metrów i chyba nic z tego nie będę musiał wracać. Bo to nie ma sensu, bo ja tutaj się <laughs> rozpuszczę się. Dobra, bo komórkę mi zalewa. Komórki nie umiałem załączyć. Nie wiem, co to jest właśnie. Myślę, że to jakaś huba, a to nie wiem, co to jest. Jak Boga kocham. A ceglak. Zobaczcie. Ceglastopory. Ale już taki poobgryzany i trochę taki. Dobra, zostawimy. Niech sobie tu zarodniki puszczę. Okej. Brudny cały. Po prostu masakra. Dobra, zaraz chyba będziemy kończyć, bo to ta ulewa chyba nie ma końca. Po prostu zobaczcie. Jeszcze tu połażę. Jeszcze byśmy trochę pochodzili, no ale ze względu na ten deszcz, ja już jestem trochę mokry. <laughs> Musimy iść do samochodu już. Nie ma sensu po prostu, a już jest tak ciemno w lesie. Tutaj znalazłem taką polankę, żeby było trochę jaśniej. Ale nie przestaje, dalej chmury tam widzę ciągną. Zrobimy podsumowanko. <laughs> Zobaczcie, jakie ładne prawuski. Piękne. Ładne są. Może nie ma całego wiaderka, <laughs> ale mi wystarczy. Nie jestem hapol. Zresztą wiecie o tym. Jest super. Cieszę się, jak więcej nazbieram, jasne. Ale zobaczcie, tyle. Takie piękne.
<laughs> I to pod wieczór. <laughs> Ciężko zauważyć teraz grzyba, wiecie, takiego mniejszego, bo po prostu nie ma światła za dużo. Jeszcze te chmury przyszły takie ciemniejsze i deszcz pada i ciężko cokolwiek zauważyć. Ale trudno. Myślę, że jak na wypad taki półtorej godziny tutaj sobie pochodziłem, no <laughs> to jest ok. Dobra. <clears throat> To ja was żegnam. No i subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a i do następnego. Zdrówka wam życzę i udanych zbiorów grzybowych. <laughs> I żeby wam nie padało, ja bym kurtkę wziął, to bym trochę tak nie byłoby mokro, nieprzyjemny. Ale dobra, wysuszymy się w domu, także nie ma problemu. W kominku rozpalimy, <laughs> wysuszymy wszystko. Dobra, to trzymajcie się. Do następnego, pa pa.